Cześć subskrybenci, ja jestem TheCzeslaw, witam was na kanale TheCzeslaw.
End. Okej. Dobra, zaczynamy, zaczynamy, tak.
Już koniec? To czekaj chwilę, włączę nagrywanie, moment my friend teraz.
Dobra, możemy zaczynać.
Włącz, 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 dobra.
Moment.
Jesteśmy dobrani rangami, można powiedzieć.
Tylko że ja się nie przywitałem, nie? Ja tylko to sobie to przywitanie nagram, dobra? Bo mi się usunęło
Dobra,
Gramy czy nie?
niestety.
to nagrywaj ty, ja zacznę za ciebie.
Tak, gramy, gramy. No to ze mną, cześć, cześć, jestem, witam bardzo serdecznie, jestem Czesław. <laughs> Ze mną są Waszek, Xeno i Sasek, czyli Newi.
A, zabiłem Waszka! <laughs>
Dobra, to już można?
Brawo.
No farcie, weź.
<laughs> Można, można. <laughs> Czekaj, gdzie ten kurde?
Hej, no cóż, bardzo serdecznie w kolejnej walce online tej chwili gierki znanej jako Counter-Strike Global Offensive.
A czemu?
I tutaj generalnie potrzeba małego tutaj lekarza albo kościa leczącego autyzm w tej czteroosobowej drużynie, gdyż iż tudzież ówdzież żadna z tych oto grających teraz postaci nie potrafiła się przywitać, więc zacznę za nich, więc cześć subskrybenci, ja jestem TheCzeslaw, witam was na kanale TheCzeslaw.
<laughs>
Czesiu, wytniesz to sobie wstawisz na przywitanie, to starczy za ciebie.
No kurwa!
Teraz następny xenoverse Polska, powiedz coś tam teraz, żeby było wiadomo, który to ty.
Kurde. Miałem jakiegoś laga.
Czekaj, bo
Xeno, Grzesiu, kumpel.
tu już jestem.
I Waszek to mój nowy
Dobra, 2-0 wygrywałem, brawo.
Bardzo
kolega internetowy, którego poznałem 5
Cześć, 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 tak. Po raz
Ej, nie podoba
minut temu.
dziesiąty.
mi się to. Każdy ma dwa flagi, ja mam zero.
Po raz dziesiąty się witamy, nie?
Spoko, Waszek, nie przejmuj się, ja będę grał najgorzej.
No Newi, ale pamiętaj, Newi, że jak ty zginiesz Newi, to ty masz komentować, nie?
Jesteś Goldem 4, jeszcze tutaj masz. O Jezu.
No to już.
Dobra, okej, chwila.
Trzeba, bo teraz dostał gol 4.
I witam bardzo serdecznie, jestem dzisiaj na mapie AMD, chuj wie co, i przy kamerze jest teraz gracz Waszek.
O kurde.
Waszek, ten gracz zachwyca się swoją postawą. Jego genialny movement, ruchy w prawo, w lewo i strzały oddane prosto w tą ścianę sprawiają, że wszyscy wokół promienieją. Nie tak dawno nasi reporterzy widzieli Waszka przechadzającego się parkiem, rozdającego uśmiechy na prawo i lewo. Nasz reporter, kiedy to zobaczył, wrócił do studia rozpromieniowany na wszystkie strony. Tymczasem Waszek jest tutaj w ewidentnie bardzo ciężkiej opresji, strzela się tutaj z jakimś gościem, prawdopodobnie jest to xenoverse Polska.
Co ty pieprzysz? Kurde.
Obydwaj gracze są bardzo znanymi graczami polskiej sceny Counter-Strike'a. Proszę państwa, słuchajcie, niestety Waszek zarobił kulkę między oczy.
Jej! <laughs>
Dziękujemy, a zaczęli go dupek TheCzeslaw, pomyliliśmy graczy. Komentować dla was Newi, cześć. Proszę.
Waszek, ale wiesz, to są tylko uspy.
Cześć.
My akurat, wiesz, Silver
Ale ty, Xeno.
Ale nie żeby Waszek cokolwiek słyszał, kiedy Newi mówi, nie?
jest poziom usp.
Newi odpowiada.
Dobra, ale słuchaj, Xeno. Jakbyśmy, kurde, my fuzję zrobili, wiesz, ty byś miał mój głos. Znaczy nie, ja bym miał twój głos i gadał tak, jak gadałem, to my byśmy byli takim zajebistym komentatorem, stary.
Aloha.
No spierdalaj!
Nie żyje.
O, sorry.
<laughs>
Ej, nie mogę go zabić nożem? Ja mu 92 hitach zadałem.
No bo ja mam tarczę.
No, bo się pewnie obrócił w ostatniej chwili. Czekaj, patrz, patrz, jak robię teraz. Dwóch ginie.
Ale chodźcie na noże, na noże jest fajnie.
Dwóch ginie od razu.
Chodźcie na noże wszyscy. Ty, Waszek, słyszysz mnie, kumpel? Waszek jakiś wyjebany z butu taki jest.
Dobra, słyszę.
Ej, na noże miało być!
Ja się już napierdzielę.
Jakie noże?
Ej, no kurwa!
Poważnie?
Na noże, chodźcie, no, dawaj. Ała, masz.
Zajebał mi heada.
Ała, a jaki wy nowy jesteście w tą gierkę?
Kurde, ty, 94 dostał.
O dobra, ten jest jednak dobry.
94 dostał.
<clears throat> Waszek, cała
Cześć,
Brawo, Xeno.
nadzieja w tobie, a nie zginęliśmy. To ile się gra? Do 15 wygranych, nie?
Może on tam jajka zniósł.
Tak, bo to jest turniejówka.
dostałem
Dobra,
Dobra, gramy
heada skądś.
wygrywamy.
pistolety czy noże, bo ten, zdecydujcie się.
Dobra, teraz ten, nie, teraz już uspy normalnie.
Teraz normalnie, już normalnie, dobra. No kur... No, przepraszam.
Nie krępuj się.
Uhoho! Yeah.
No ty kurwa.
<laughs> A nie spodziewał się nawet tego, kurde, no.
W tej grze są jakieś rangi, nie?
Skąd ja w ogóle taką mapę mam, bo nie wiem.
Ej,
Ej, Czesiu.
Co?
jeżeli my to wygramy, nie wiem, to nie wiem.
Słucham cię.
W tej grze są jakieś rangi, nie? Patrz, patrz, patrz!
No kurde, jak?
Za to...
60 dostał, 60, lewy jest po lewej, Xeno.
Waszek, dawaj, ty prują się do nas. No i prawidłowo, piona przez neta.
Aj.
Ja pierdzielę.
Libijskie zwycięstwo.
Ale dosyć macie pingi, także nie powinno wam lagować.
2 kile, jej.
Co?
Gość. Ja kiedy byłem na wojnie, stary, to byłem dziesiętnikiem
Ej, on...
Kumy
strzelców.
Nie, no, ej, no.
robimy.
On się skrywał, wiesz.
Co to było w ogóle? Ty, patrz, ale oni się odpalili, ja jestem tego pewien. Oni się tak specjalnie dobrali. Kurde, ale pluję. <laughs> Jak mówię.
Rozgrzewkę trzeba zrobić.
Jak stary, to nie tibia. Pa.
O Boże, jaką głowę wyrwałem. Skąd?
Kurwa, na górze.
No i... Ty, czemu nie trafiłem cię? Nie, ale lipa.
<laughs> Mój Boże, się wystraszyłem.
Leży. Leży Jerzy.
I nie wierzę, że leży.
One-tapy to były. Raz, dwa i koniec.
Waszek, dawaj ty, bo tutaj odbijają się.
One-tapy są raz, raz, nie raz, dwa.
No ku... Nie, nie.
Brawo, czekaj, chodź go raszujemy. Dawaj go na noża, dawaj go.
Ej, no i lipa, ja wywalam
O kurde.
Ło, już go zraszowałem.
cały ten, a nic nie trafiam.
Celował w ciebie, trafił we mnie.
Waszek, dawaj, cała nadzieja w tobie.
<laughs>
Zamiast strzelać, to odlipuje, jaki fake.
Ja mam zezo.
Dawaj, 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 nie bój się, oni są zdezorientowani.
Co ty? No miej tego zeza. Nie!
Ale zajebiście.
Uuu.
Co ty robisz, Czesiu?
Nie wierzę, ty.
Dawaj, wyruchaj zwłoki jeszcze.
No.
Ej, na dwóch.
Ty nie da jak, nie ma rady. A, słuchawki ty chcesz, tak?
Jakieś mechy latają.
Czekaj, czekaj. Patrz, jak go niszczę.
Ty, ale my i tak to
Dobra,
Brawo, Xeno.
przegrywamy.
Waszek leży. To już wygraliśmy, mówię ci.
Najlepszy leży, teraz został drugi najlepszy. Gdzie ten skurczył? Ty, on poszedł na palmy.
Ej, kurde, no z 15 razy ci w łeb strzeliłem!
Uhohoho. Ale to nie mi, to Xenowi. <laughs>
No jak...
Ja uniki robiłem.
No właśnie.
Jak wy tego unikacie?
Teleportowałem się.
Normalnie. Super zniknięcie Z.
Daj, Waszek, we dwóch.
No kurde, spalił się.
Patrz, ja się nie boję odpowiedzialności.
Kurde! Ty, ja mu nic nie wziąłem w ogóle. Xeno, masz loa. Brawo, ty.
Kurde.
Co z tego, że mam loła, jak ja wygram?
Ja, no dobitkę byłeś, kurde.
Ech.
Ja mam swojego sojusznika, Waszek, bez obrazy.
Ale hejter.
<laughs> Ewentualnie możemy na tej samej mapie zamienić...
<laughs> Sorry, my friend.
Waszek! Ja mówię teraz, a ty do mnie strzelasz, no. Ty, możemy zamienić ten, ewentualnie drużyny później.
Pa! <laughs> Zasztyletowany frajer! Było 5 zł oddać na czas.
Widziałem gościa, że wchodził na te palmy, mówię, nie, już nie żyje.
Było 5 złotych oddać na czas, nie wierzę gościa, no.
Ty śmiejesz, ty u mnie w mieście był jakiś gość, tylko za 10 zł zasztyletowany.
Uuu.
Zara, to jest chamskie zachowanie, stary. Nie zdążyłem się rozgadać,
Dziękuję.
No kurde, no.
dostałem kulkę w łeb.
Dziękuję. Pograne.
Ja to, żebym coś mówił, ale...
Odpalone, co?
Waszek, bo przegrywamy.
No, trzeba coś z tym zrobić.
No i teraz ostatnia runda. Xeno, czemu fulla nie grasz?
I mało rozgadany jesteś.
Idzie mi plecy gdzieś.
Kurde, na palmach jest.
No!
Brawo, Xeno.
No ile można strzelać?
3 HP.
O mój Boże.
Good half, panowie, good half.
No dobrze, w terrorystach jest łatwiej, w Al-Kaidzie wolę grać.
<laughs>
Co za różnica, jak to <laughs> te same strony.
Łatwiej jest. Lepiej czuję, jak w Al-Kaidzie gram.
A to wy też uspy macie przecież, no to kurde, patrz. Tak się ten wynik zakończy, będzie
No i tak, ale łatwiej, stary, bo te terroryści mają tą kominiarę na głowie.
Będziemy mieli bloki uspy, no to jest różnica, nie?
No tak to się nie będziemy bawić.
O kurde!
Waszek, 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 Waszek! Plecy! Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, dobrze!
O kurde!
Dawaj, dawaj, dobrze! O.
<laughs> Jak ja się zdąża, ja pierdzielę, ty.
Kurde no! Weź, wstyd by był. Nie wrzucił na YouTube.
No nie gadaj.
<laughs> No wiesz co?
Każdy pro player czasem dostał w plecy z noża, no bez przesady, no. U góry jest?
Ej, to nie fair, bo ja nie wiem, w których teraz strzelać, bo się wygląd zmienił.
Palmy po lewej.
Kurwa mać. Pomyliłem.
Aha, przed nie no.
Uuu.
Kurde no.
Ale wiedziałeś, gdzie jestem, czy tak ten? Czy się wystraszyłeś trochę?
Widziałem.
Wiedziałem, gdzie jesteś, ale i tak się wystraszyłem.
Słyszałem.
<laughs>
<laughs>
No to dobra.
Chodźcie na noże.
Dobra, dawaj, jedna runda ma być na noże, niech będzie.
Palmy po lewej. Nie na noże.
Albo nie, dobra, nie,
Dawajcie na noże.
Może?
bo
Dobra, no.
Dobra, no.
to wiesz, to jest...
To kurde co?
No kurwa ty, to się decyduje odcinek. To jest niesportowe zachowanie teraz.
Co ja zrobiłem? No to macie 1 na 1, no idźcie na noże w takim razie.
Dobra, Waszek, na noże leć.
Dawaj na noże.
Dawaj na kasę jest. Masz full HP czy nie?
Fu.
Cześć, jakbym cię nie lubił, to bym cię musiał teraz wyzywać.
No to dawaj na noże.
<laughs> No wyzywaj.
Nie no, kumpli nie.
No jak mi miło.
Dawaj, dawaj. Oj, dobrze, to jest mój człowiek, widać, to
No co ty go smarujesz masłem, Xeno, czy co?
No 90 w trzech, no kurde.
jest mój człowiek, Waszek. To jest mój
No
Lepszą kosą mam.
człowiek, pluję na Waszka.
50 w 3, a on dwa razy cię ciachnął tylko, no.
No bo on mnie trafił w żołądek.
Waszek, dobrze. Pozwolę ci tą kurę po prawo tu wyruchać.
A ty go w wątrobę.
Nagrodę.
Dobra, wchodzi na górę jeden.
Palmy po prawej.
Uuu.
Mhm. To też ma jakiś medal za służbę w 2017 i ona mu daje punkty.
Ajaj, obity, 30 mu zostało. 30 mu.
30 to mi zabrałeś, ty.
Tak, zabrałem. Pomyliło mi się, te emocje.
Dawaj, dawaj.
Zrozum. <laughs> Brawo.
Kurde.
Easy, czekaj.
O!
Hashtag łatwiutko.
Silver wymyśli. Hashtag Silver wymyśli.
Ej, mój teammate zamyka.
Ewentualnie... Au!
Uuu.
A
A, jeden skoczyli.
Ja pierdzielę, ty co porobił.
No niemożliwe 69, no nie.
jebany jak tą gierkę ugrał. Ja to jeszcze dwa razy przegrałem Waszek i przegrywamy, nie? Jak to jest?
3 razy, do 16.
No, 3.
Jeszcze mamy trzy. Dobra, czekaj. Trzeba się skupić, stary. Trzeba się skupić. Kurwa! Dawaj, dawaj, dawaj!
Leży.
Ja
O kurde.
A, Boże, 30 Czesiu.
pierdyka, stary, ty! Władowałem ci cały magazynek.
Przegrałem to. Uuu!
Oj.
Kurde.
Ej Boże, jakby na uspach jesteśmy... Nie wiem, to jest... Uspy to jest szczyt moich możliwości, więc...
Waszek, kurwa, przejawiamy to, kumpel. Trzeba się skupić.
Ziomek, 9 kili masz.
Co mam?
Zabij.
Jak ja mam stary 9, 1, 16, mam...
Kurde.
No i widzi stary, czym się podpisał. No i co?
O Boże, nic nie mogłem zrobić.
I...
<laughs> Chyba się rozgrzałem, kurde.
Kurde.
Wy chyba wiecie, zaraz włączę tryb wkurwionego Newiego, inaczej pogramy.
Dawaj, Rage'a, dawaj.
Słaby teammate mi się dobrał.
Będzie biegał z tym.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Waszek, współpraca, tego po lewo, tego po lewo.
Kurde.
Który mnie przyniósł, kurwa?
Aj, kurde.
Easy. <laughs>
Easy.
71, no, żeglowanie weszła.
A mam uspa Czesława. Easy.
Dawajcie szybko, 20 giga miejsca na dysku.
Ale to ci nic nie da, to przegrasz tym bardziej, kurde.
O nie!
O nie, 1995 subskrypcji.
Kurwa.
<laughs> Nie pozdrow.
O, dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ej no.
Także dziękujemy bardzo za oglądnięcie, fajnie było.
Dobra, to teraz druga mapa w innych składach, czy?
Mama zawsze mówiła, żeby dawać dzieciom długość.
Chyba że to... Ewentualnie możemy nagrać tą samą mapę w innych składach.
To poczekajcie chwilę, to ja sobie zrobię cięcie. Bo kurwa, zajebany
No, także dziękujemy bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się tam, żegnają się z wami Xeno, Waszek i rozkrzyczany Newi.
Tak, żegnają się.
Dziękujemy, pa pa.
Chwilę. Elo.